Witamy wszystkich. Dzisiejszy trzeci vlog. Będą przysiady, dipy. Zresztą sami zobaczycie. Pamiętajcie
o łapie w górę i subie na kanale.
Tak. I zostawcie jakiś komentarz pod filmem, żebyśmy wiedzieli, czy warto nagrywać takie filmy, czy nie. A jak chcecie jakieś jeszcze inne materiały, to piszcie w komentarzach. Czy chcecie jakieś omówienie techniki, będziemy nagrywać. Dobra, miłego oglądania. Kinga zaczyna swoje pierwsze ćwiczenie swoje, czyli podciąganie na drążku. Dzisiaj robi to podchwytem. Stara się zrobić tyle, ile da radę dzisiejszego dnia. Moje pierwsze ćwiczenie przysiad. Przysiad pauzowany, high bar i robię na dole pauzę. Przytrzymanie. Moja druga seria, w sumie to nie druga seria, tylko już czwarta seria, bo zrobiłem 4 jedynki na 150 kg. Oczywiście blok zaczynamy trochę lżej, więc to jest początek bloku. I teraz mam 130 na sztandze i robię tyle serii, tyle powtórzeń, ile dam radę, ale pamiętajcie technicznych. I pamiętajcie, że nie wszystkie serie nagrywamy, bo film by trwał godzinę. Kinga teraz robi wyciskanie.
Tak. Kinga dobija teraz objętość. Wolniej na dole. I dokładnie technicznie. Hop i góra. No, to było dobrze. I na końcu przytrzymaj u góry. Trzymaj. Zanim odłożysz, no. Mhm. Kolejne ćwiczenie na barki. To jest taka troszeczkę inna wersja, czyli siedzimy na ziemi. Jak ktoś ma słabą, powiedzmy tutaj, mobilność, to może mieć lekko zgięte kolana. I robimy od rotacji do rotacji. Już Wam pokazuję. Czyli Kinga robi front squaty. Tyle technicznych, ile da radę. Pamiętaj, pilnuj stopy. Teraz ćwiczenie akcesoryjne na wyprost biodra, czyli hip thrusty. Ja mam do tego taką fajną maszynę. Tu mam gdzieś ze 160 kg razem z tym uchwytem. Robimy na 10 powtórzeń. Co ważne jest w tym ćwiczeniu, to to, żeby schodząc na dół nie łamać się w brzuchu, tylko w biodrze. A łuk w plecach powinien być cały czas taki sam.
Przytrzymanie. Teraz robię dipy. Dipy robię sobie 3 serie po 12. <clears throat> Nie zakładam na razie obciążenia. Staram się robić dokładnie, technicznie, wolno, żeby lepiej wchodziło niż ładować za dużo ciężaru. Czyli tak, trzymamy stopy zadarte. Idę, dotykam tu ziemi i góra. Wolno na dół, szybciej do góry. Jedno z fajniejszych ćwiczeń akcesoryjnych do tego, żeby taśmy mięśniowe uruchomić, czyli skośne mięśnie brzucha, sparować z przywodzicielem. Musicie mieć wyciąg. No, to jest trochę wersja już trudniejsza, czyli robię wykrok, przywodziciel, guma jest do nogi, trzymam tu pozycję wyprostowaną. Na koniec ćwiczenie na biceps, na głowę długą. Bardzo fajnie wchodzi, jak ktoś ma wyciąg. Patrzcie, ustawiamy się tak, że lekki kąt, ugięte nogi, łopatki puszczamy, więc ten wyciąg nam te łopatki ściąga. I nie ruszając ramieniem i nie pilnując, żeby nadgarstki były proste, jedziemy.
Wolno, dokładnie. Dobra, trening już zakończyliśmy. Zapraszamy do naszych poprzednich vlogów, żebyście obejrzeli, co tam ćwiczymy. Oczywiście tak tradycyjnie łapka i sub, komentarz dla zasięgów. Jak będziecie chcieli jeszcze filmy jakieś, to tak jak mówiłem na początku, mówcie co, to będziemy nagrywać. Do zobaczenia, cześć.